Hello dear friends, my name is Artur Cygert and welcome to third odcinek of z gierki Bad North. Dzisiaj sobie będziemy grać dalej w gierkę. Niestety nie mamy tych oddziałów, które bym chciał, bo chciałbym mieć dwóch łuczników, a mam dwóch włóczników, miecznika i łucznika, co jest trochę słabe. Zagramy sobie na tej mapce. Poprzedni materiał poszedł do kosza. Już po pierwsze straciłem oddział, którego nie chciałem tracić. A po drugie straciłem... Miałem dwa razy wjazd na chatkę. Zróbmy sobie tak na początek. Idą tutaj i idą tutaj. Oni chyba tak samo idą. W poprzedniej rundzie też tak szli. To jest potężny atak. Naprawdę potężny. Dobra. Dobra, wyszli na ląd, zostali zniszczeni. No teraz tam pójdą. Dlatego moim celem teraz jest wbicie najlepszych umiejętności na łuczników. A poszli tam. Tu mi żyją, tu mi żyją, tu mi żyją, tu mi żyją. Dobra, tutaj łucznicy versus łucznicy. Dobra, dobra, mamy. A, ja tu mówiłem też, że ostatni odcinek bardzo wam się spodobał. I wyraźniejszą jednogłośną opinię. Powinienem zamknąć kanał. Ale ja nie skorzystam z tej oferty, chociaż jest bardzo akuratna. Zrobię coś innego, będę kanał dalej prowadził. Oczywiście jednym przeciwnikiem tej gry jest Gelwe. Zwany szerzej jako Hayamoto. Ale jest przeciwnikiem wielu gier i gierek różnych. Tylko takiego fajnego Northgarda. Fajna gra, a on ją hejci. Przykro mi jest, że tak do tego doszło. Mamy sobie woleja. Dobra, miecznicy sobie poradzą. Ach, nawet łucznik z tego. Dobra, bronimy się tu. Weź go tam ściepnij. Repleniszuj się. A, kolejnych ludzi chcę.
Ciachnij go w pysk! A to moje jednostki też atakuje. O. Czekaj. Znowu mi dednie. Szarżą! Szarżą, tak! Ale trudno jest. Oddział mi padł. Trudno jest, naprawdę jest teraz trudno. To jest mega trudno. Ja pierdzielę. No, jakie to było? Jaka giera trudna teraz jest. Boże, jaka giera trudna. Ja samouczek chyba włączyłem wtedy. Naprawdę, bo tam jest ten samouczek mi... Jeszcze, no i dead. Jedno mi jeden oddział. To był oddział włóczników. Teraz bym poszedł po ten oddział. Raz, dwa, cztery, pięć. Dobra, idziemy tu. Upgrade. Nic nie upgrade'nę. Czekaj, czekaj, czekaj. Zdążę? Raz. Raz. Dwa. Dobra, zdążę. Jezus, ciężko jest. Naprawdę. Walczymy dalej. Samouczek wtedy włączyłem, bez skitu, ale jak Luther grał, miał na samouczku, to zaliczyło się normalnie, więc ja nie wiem, o co chodzi. Jakieś przejście. Może dlatego, że nie mam dwóch łuczników, nie? Bo wcześniej miałem dwóch łuczników na pierwszym gameplayu moim. To oczywiście spróbuję jeszcze naprawić. Nie powiem jeszcze. Jutro do tego siądę, zobaczymy. Będę renderował, będę ten. Że coś ogarnę. I na czym skończyłem? A, że Gulwe jest przeciwnikiem wszystkiego. Serpent mówi, idź kurki zamknij. Gelwe mówi, że nie będzie tutaj wprowadzał nietolerancji i że nie nefetyzmu, debilizmu i nie będzie kurek zamykał, nie? I dlatego musi to wszystko sam robić. Niestety. Nie, tamta runda była jakaś trudna. Ej, łucznicy. Ten super se, tak?
Myślałem, że jak będą tamci wypoczęci, to będą mieli więcej armora, a niestety. To nie była ta... Nie była ta runda. Bo idą sami łucznicy, więc... Zróbmy tak. Zróbmy tak i on będzie tak szarżował. Aj, za szybko. Tamta runda była trudna. No to... Chillera. 6 coinów, więc powinienem już mieć. Sami łucznicy chyba. No, sami łucznicy byli. Muszę jeszcze ogarnąć te główki, co każda główka daje. Tu mamy oddział. Trzeba iść po oddział. Oczywiście maksymalnie łucznicy. To jest coś, co chcę. Natura, zatopi się. To. Teraz to, dobra. To zdążymy. Zdążymy tam pójść. Mamy lokalnego komandera. Czy jest jakiś... To jest zwykły chłop. To jest zwykły... To jest zwykły Sean. Zwykły Sean. Mamy sobie zwykłego Seana na łucznika. I następne rundy będziemy robić tak, że będziemy się bronić na wzgórzu po prostu i tyle. <clears throat> Będziemy mieć... Idziemy maksa łuczników teraz. Teraz sobie damy tych na łuczników. Chyba że będziemy jakiś fajny bonus do mlania. Do melasów. No. Jeśli się pytacie, kiedy jakiś inny gameplay z innej gry, nie wiem, czy będzie gameplay właśnie z tego. Czekam na miniatury. Jak Prażanin zrobi miniaturę tą, którą ja chcę, to będzie, to będzie. Jak nie zrobi, to będzie. No i czekam na Soldiersów. No i wieczorki z OW. To są 4 serie, które będę chciał prowadzić. Railland, Bad North, Soldiers of Honor? Tak się chyba nazywali? Ludzie Honoru, chyba. Tam jeszcze parę misji nie zrobiłem, ale te misje nie są jakieś ciekawe. To misje pojedyncze. Pamiętam, że kiedyś była wersja demo i była tam jedna misja. Oficer. Pojedyncza i tego oficera nie wiedziałem nigdy, jak przejść. Tam trzeba się zakraść od tyłu. No. I może będzie jeszcze seria z League of Legends, ale nie wiem. Byście chcieli serię z League of Legends. Można zrobić. Bo Kasperek się pytał, kiedy będzie jakiś update. Ty, albo jakby się więcej ludzi zebrało, to można jeszcze z Warhammera 40 tysięcy Dawn of War'a zrobić jakiś coś. Dobra, to sobie zreplenishujemy. Dwa.
Chwila, jeszcze chwila, jeszcze chwila. Jeb! Ale jebnął. Jebnął mikrofonem. No, starczy na łuczników chyba. 7 coina, tam chyba miałem. A i nie starczy chyba, chociaż chyba 8 kosztuje. Nie starczy. Mamy Mortona. Morton. Jest Ziai. Morton. Upgrade. Morton. Coś ma ciekawego? Fatigued. A, nic nie ma ciekawego. Dobra, damy łucznika. Ja chcę strzela. Teraz chcę iść po to. Tu jest jakiś rzecz. Powinienem tam znaleźć potem. Jakie zajebiste płatki. Deployujemy. I bronimy tutaj. I bronimy tutaj. I to jest to, co chcę. Będziemy łucznikami sterować po prostu. Idą z tej. Tutaj. No, a ta seria ile będzie trwała? Nie wiem, jaki będzie odzew po prostu, nie? Będę chciał dwa rany na pewno zrobić. No i może jakiegoś streamka bym odpalił potem, żeby achievementy porobić. Tam jeszcze pewnie jakiś achievement zostaje za wygranie na hard. Dobra, na razie oni tam sobie bronią. Sobie bronią. Mało golda dostajemy, bo to jest 3 i 1. Ale ważne będzie item. Item, który dostajemy. Bo gold już teraz nie jest aż taki akuratny, chociaż dalej jest. Fajny, fajna to rzecz. Tutaj sobie damy łuczników. Oni idą jakoś dziwnie, oni będą naokoło szli. Ale my ich tutaj wysnajpimy. No, zdążyę oddać jeden strzał. Mamy tę przewagę, jak w OW. Przewaga wysokości. Dlatego lubię łuczników, bo fajnie się korzysta z tej przewagi wysokości, którą OW daje. Zamienimy się, bo elitarni są, chcę, żeby elitarni szybciej strzelali. Znaczy szybciej. Szybciej oddawali. No. Byli bliżej. Tu łucznicy nic. Ja mogę tak. Nie, nie mogę, nie mogę. Tylko nimi mogę skakać, dobra. Ale fajnie tak. O, przybliżę wam trochę. Tu mają takie fajne złote hełmiki. Fajnie. To takie proste. Prosta grafika, ale podoba mi się to.
Bomb. Bomb jest akurat dobry. Bomb jest lepszy od miny. Tylko że bomba jest jedna, a miny są dwie. O, tu jest dużo golda, tu jest dużo golda. Ale my pójdziemy tak. Upgrade, mogę upgrade'nąć sobie? Mogę strzały. Czy ja chcę woleja? Nie chcę woleja chyba. No komu dam bombę? Archerowi dam bombę? Nie, tym Archerowi dam bombę. Oni są mniej cenni, cennik. Tamtych ja będę chronił na końcu będą, padną. Na końcu będą się bronić, bo tu idziemy. Bo tu jest jakiś super, super skarb. Albo dwa skarby, albo super skarb. Nie wiem, co to jest. Jakie wzgórza w ogóle. Deployujemy i sprawdzamy. O. Dawajcie na wzgórza. Olewamy te domki? Nie, nie olewamy tych domków. Postaramy się je bronić, ale w razie czego spieprzamy. Bo to jest 3 golda, nie? Tu jest 3 golda i tu jest 1 golda. Oho. No szybko. Na ile kratek jest szarża? Na 3. Dobra, musimy zrobić tak. Tak. Teraz szarża. Ja potrzebuję tego oddziału. To oni się muszą repleniszować. My potrzebujemy tego oddziału. Łucznicy. Bliżej, bliżej. Tych damy trochę z tyłu, żeby osłaniali domek, ale też zaatakowali. O, teraz. Teraz ich mamy. Trochę mało gadam, bo muszę się trochę skupić. Nie wiem też, co mam rozmawiać, o czym mam. Fajny wodospad, tak jak w sosie, nie? Na przykład spoko, daj mi ludzików.
Wyjebane mam ten domek. Też. Dobra. Nie chcę tracić ludzi. Nie chcę tracić ludzi. Oni w ogóle tam poszli, boż. Dobra, olewamy, olewamy domki. Kurwa, jestem... Dobra, chodź tu, chodź tu, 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 tu. Olewamy domki. Teraz! Cioch! Nie chciałem stracić, po prostu nie chciałem stracić 4 golda, ale. Bo nie powtarzać. A teraz dopiero będę miał, dobra, to dobra. 11 golda. Ulepszonych łuczników na o 12. Natura. Dobra, mamy jeszcze, mam tę turę jeszcze. To muszę szybko iść tam. Dobra, będziemy myśleć następnym. Ile mam odcinku minut? 17 już, uuu. Dobra, dobra. Ojojoj, niedobrze. Takie kurwa dziwne. Nie, damy ich sobie na dół. Tam idą. Zróbmy tak. Zróbmy tak, bo oni będą wzgórze, będą fajnie strzelać. To fajne to są efekty dźwiękowe też. Też za głośno. Pierwsza seria, to proszę się kićkać. Kićkać. No, wiem tylko, jak wyglądają ci maksymalnie łucznicy. Nie wiem, jak wyglądają. I to też zrobię, żeby wygląd zobaczyć. Ale to może za drugim razem, jak będę przychodził. Robimy taką szarżę. Wypadł do wody. W ogóle tu jest od razu przy brzegu jest kurwa 50 metrów chyba w dół. Bo oni od razu spadają w dół. Trochę bez sensu, trochę to jest nieprzemyślanie, nie przemyśleli tego.
Mogę jebnąć mikrofonem. Jebę mikrofonem. Ale jeb. Dobra, repleniszuj się. Jeszcze nie ma finałowej fali. Ej, bo tu mi chłop cały czas niszczy. Weź go zabij, jeden chłop. Ja pieprzę, co za pieprz. Kacper pieprz. Kacper pieprz! To jest dobry człowiek, a czasem nie lubi mnie. Nie wiem dlaczego, nie wiem. Kacper pieprz to jest chłop! Yeah! <coughs> Aż mi gardło zaczęło boleć od tego jo! Kacper pieprz! To jest chłop! Dużego ma! Nie wiem co. Może musicie dokończyć. Co dużego ma Kacper Pieprz? To duże. Dobra, łucznicy sami. Na razie powinni łucznicy wykonywać. Kolej. Bomba! S. Nie za bomba. Bomba na bombsite B. Tylko dwóch było tych takich. Holy Grail! Starting item. Lepszy mam. Starting item. Holy Grail. Co to jest Holy Grail? Holy Grail. Codex. To jest Holy Grail. Starting item. Unlockable starting item. Available. Aha. Use item to bring one fallen commander back to life. Dobre. Dobre. A czy mogę teraz to zrobić? Lepszy łucznik? Tak. Czyli maksa łucznika. O, teraz wszystkie trzy palą się. Mogę użyć Holy Graila. A, dobra, łucznik.
Nie, na razie mam dobry team. Na razie mam dobry team, nie używam tego. Ostatnia runda w tym odcineczku, tak, bo będzie pół godzinki idealnie. A jeszcze to są takie rundy krótkie, ale ich jest dużo, więc można fajnie poczytać materiał. To nie ma wzgórz, nie podoba mi się to. No i nie podobasz mi się. Pójdą. Może będziecie za barykadami, co? Bo nie mamy tej przewagi w OW. Owarowskiej przewagi nie mamy. Ale chyba podoba wam się o 20 premiera. Tak mi się wydaje, że to jest dobra godzina. I co powiecie na to, żeby weekendy były po dwa odcinki? Nie. Ja mam mniej więcej mniej czasu w weekendy. Ja bym wolał właśnie, żeby w tygodniu były te dni, które ja mam wolne. Ja zazwyczaj weekendy mam pracujące niestety. Focus on a camera. Ale te chyba te główne, te, które muszę przejść, to mają takie gówniane mapy. A te, które są opcjonalne, są właśnie fajne. Bo to jest taka... Co to jest? W ogóle co to jest? Czemu oni zabudowali drzewa? Zresztą tam kurki mieszkają. Z Kurowa. Bo w Kurowie kury się hoduje. Więc serpencik, mądra głowa, błąka się po całym świecie, aby dojść do Kurowa. A co jest serpent? Bo mi podwyższasz wyświetlenia, wtedy jest więcej wyświetleń, jak mówię serpent. Serpent, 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 serpent. I już 4 wyświetlenia więcej będą. Naprawdę. Tak, to jest taktyka łucznika. Dobra. 1, 1, 1. A może jeszcze jedną rundę? A dawaj jeszcze jedną, 25 minut jest. Tu mamy jakiegoś nowego przeciwnika. Czy ja chcę nowego przeciwnika używać? Ja trochę tykam. Dobra, lecimy tu. Lecimy tu i będziemy szli tak. Bo teraz też...
Idziemy dalej. Ale plain, ale plain! Mięso bez cebuli, ale plain. Bez cebuli moczonej. Ty kurwa nie daj na kuchnię. Pierdolę. Rzecz. Na frytki, na frytki mi daj, na frytki kurwa. Nie, na frytki. Ja pieprzę. Teraz tam. I wszystko działo. Jup, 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 jup. Nie wiem, nie chce mi się nic innego nagrywać na razie, no. To jest zajawka, dobra. To jest dobra zajaweczka. Dobra, wusia, kawusia. Tyle. Teraz ja gram. A ja gram, to mogę nagrać. Nie? Bo tak lubię. Kurwa. Och. Pytania. No nie wiem, w sumie tył się bronić, ale... Najłatwiej się zabija ludzi, jak nie wyjdą jeszcze z łódek. Patrz, jeden uciekł. Kurwiel. Na przykład na takich plainowych mapach nie mogę używać skilla tych mieczników. No mieczników, tak. Chciałem coś z mieckiem coś pokombinować, ale... Książęcych, o, księżecych. Mieczysław Księżecy. Best of the all my life. Dobra. I tu. Pyk, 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 pyk. Nie, jeszcze nie wyszli, a już zginęli. Typowe życie polskiego robotnika. Czasami te drzewnicy byli, okej. Continue. O, mamy coś fajnego. Upgrade. Czekaj, czekaj, gdzie był łucznik? Tu był łucznik, dobra. Mamy maksymalnego łucznika drugiego. Także z dwoma maksymalnymi łucznikami na pewno nam się uda, tak? Że dziękuję wszystkim za oglądanie. Cześć.